Jedna z początkowych lokacji, które niestety musiałem odpuścić, gdyż nie miałem na początku gry tej lampy. Aha, to mamy jeszcze ducha przy okazji. A to dobra, za chwilę. Ała. No. Aha, ja kółko zrobiłem, okej. Może tego ducha jednak trzeba pokonać. A jednak nie. Okej. No to co, bierzemy się do walki. Będzie się taki odcinek eksploracyjny, ale spokojnie będzie się dzisiaj jeszcze działo. Tylko że mam taki problem, że to jest duch. Ja nie pamiętam jego ataków. O kurde, to jest jakiś porąb. Aha. O, udało się. O. Dobra, ja się trochę uleczę może. O! Ała. Cholerne kolce, jakich nie lubię. To tyle?
Okej. Zawsze była przerażona, nawet kiedy próbowaliśmy ją bronić czy coś. Okej, to co? Ruszamy do następnej lokacji. Przypomnij mi, ile ty chciałaś? Aha. dwa czterysta, mam dwa dwieście. Zarąbiście. Dobra. Dreamnail w dół skierowany, żeby to był portal. Ławeczka. I co? Idziemy przed siebie. Posłuchajmy.
La mer fin hello.
Delicate flower.
Nalo.
Właśnie ten cholerny kwiat jest wymagany dla nas do dostarczenia w pewne miejsce. Tego co wiem, do tego malarza trzeba go skierować. Ewentualnie gdzieś można do innych różnych miejsc skierować, ale nie wiem. Muszę popatrzeć w neta, bo już zapomniałem. Okej, czyli najpierw... Czekajcie. Najlepsza droga będzie przez Blue Lake, potem Forgotten Crossroads, potem zdaje się jakąś górą idziemy przez Green Path. Hmm. Chyba tak. Droga jest mniej więcej prosta, tylko tutaj jest najwięcej zakrętów, tutaj trochę w górę musimy pójść. Chyba. A generalnie trudność w tej misji polega na tym, że przez całą tą drogę nie możemy się dać zranić, co jest przesrane. Totalnie przesrane. No dobra. Jeszcze upewnię się, czy mam w ekwipunku to w ogóle, bo już się nie orientuję. Delicate flower. Przecież jestem naładowany. Pełnią energii jestem. No właśnie.
Więc powoli jakoś to sobie dostarczymy. Niestety mam przesrane, więc... Czekajcie, my idziemy dobrze? Chyba tak. Hmm. To chyba nie ma przeciwników. O, zostawił miecz swój. To to jest akurat łatwa droga, myślę. Tak myślę. Najgorsze będą Forgotten Crossroads, tam jest mnóstwo takich przeciwników, którzy za wszelką cenę będą nas chcieli zranić. Okej. Wiecie, co bym ubrał? Mm, to nie. To się może przydać. To, to jest bardzo fajne, ale nie możemy się dać zranić, więc coś innego. Coś, co by nam ładowało. Soul Catcher, właśnie, Soul Catcher, to jest to. Tylko tak, co by tu poświęcić? Ten dzieciak może się przydać. Cholera, nie mam pojęcia. Kurde. No nic, trudno, zostanę przy tym, co mam. Aha. O. To fajnie. Już żem zepsuł. Ech.
Oh, why? Hello, Penny. Keta.
I tak w koło Macieju. Hmm. <laughs> Żałuję, że rozpocząłem ten odcinek. Z dobrą godzinę mi to zajmie.
I przeciwnicy się odrodzili. Niestety, po skorzystaniu z Dream Naila. Chociaż i tak by się pewnie odrodzili. Nie mam pojęcia już, jak to było w Hollow Knightie. W każdym razie no... Zapomniałem, że tam przeciwnicy, większość z nich wybucha. Więc to na pewno będę musiał często korzystać z mojego dasha, z tego przenikania. Tu o dziwo przeciwników nie ma, czyli się aż tak nie odradzają, jak myślałem. Okej, dobra. Aż zaczynam się bać walczyć z kimkolwiek. Podleczę sobie energię przede wszystkim. Przecież niepotrzebnie się leczyłem, bo i tak nie mogę się dać zranić, i tak. No, gdzie my idziemy? My musimy iść górą, dobra. O nie. Duszku, do roboty. Dobra. O nie. Mm, dobrze, dobrze, idę. Fuck. No właśnie. No, to skąd to się wzięło? To będzie kurde najgorzej. Okej, udało się. Gdzie my teraz mamy iść? Okej, musimy iść tędy teraz. Naprawdę tutaj muszę iść. O tutaj. Oho, ho. W tym miejscu. Jakoś. Okej, sprawdziłem, lecimy dalej. Dobra, niech się zbliży. O, fuck. Czemu w moją stronę to poleciało? Okej. O, fuck. Dobra, dobra. I teraz tu lecimy. Skrótek taki jest, którego nie odkryłem. I coś mi pisze na Discordzie cały czas. Nie wiem kto to, ale pozdrawiam. Dobra. Jesteśmy w Fog Canyon. Musimy chyba przebrnąć przez Teacher's Archives. Nikogo przede wszystkim nie atakujemy pod żadnym pozorem.
Mam nadzieję, że duszek nie będzie tego bić. Co myślę? Bo inaczej mam przesrane. Ja pierdzielę, nie. Ja pierdzielę, nie. Dobra, wiecie co? Inaczej zrobię, przeczyścimy drogę. Chociaż one się akurat odradzają. No ale kurde mać. Niepotrzebnie go stąd zabra zabrałem. Dobra, zmieniłem amulety. Chciałem się trochę przemęczyć. Mam nadzieję, że ta tarcza nie będzie... Pierdolę, nie. Dobra, teraz już na poważnie wskakujemy. Tym razem mam Dashmastera i Sprintera. No ja pierdolę, nie. Dobra, skupienie, skupienie, skupienie. No musimy iść na sam dół praktycznie. Tak mi się przynajmniej wydaje. O. Ja sprawdziłem. O, fuck, nie możemy tak beztrosko spadać. Dobra. Strzeliłem. Okej. Gdzie my jesteśmy? Teraz jesteśmy w Teacher's Archives. Eee, my przez nie przechodzimy. Co jest? Czemu nie mogę? Wiecie co, ja to zrobię inaczej? Bo tu jest ten grób jakiś. O właśnie, okej. Wystarczy tego super dasha użyć. I fajnie, jeden co z głowy zawsze. Kurde, prawie oberwałem, nie? <laughs> Dobra, zobaczmy jak tam mamy dalej.
Musimy chyba się udać do Queen's Gardens teraz. Queen's Gardens. Chyba tak, no dobra. Tak, dobrze sprawdziłem. Sprawdzam swój każdy krok, bo kurde, jest taka prosta sprawa. O fuck, prawie mnie tymi mackami chyba trzasnął. Nie wiem, czy on mnie może nimi zranić, ale wolę nie sprawdzać. Dobra, to było łatwe. A to chyba mamy takie miejsce, gdzie po prostu nie mamy żadnych przeciwników. Teraz tutaj, tam dalej nie jestem już taki pewny. Okej, bezpiecznie, bezpiecznie, bardzo dobrze. Tutaj będą schody. O fuck, on strzela, zapomniałem o tym.
Animalistic instincts
Dobra, nie wiem. O fucking shit.
leave you marking them, and you can't be bargained with. Shit so
Taką żywą pułapkę się zamienia jeszcze, dupek.
buy it.
Dobra.
Save your strength for what you've been eyeing. Both eyes open, patches ain't pirate. Caribbean
Eee, cholera.
into the present tense, we all hesitant. Ain't one of us heaven sent. Emotions build up so you better vent. Stick thumbs in the leather vest, but even in that, you are not an animal.
No, no, co za...
Even in Hamden on the avenue, fanny pack looking like a cat.
No nie, kurde mać. Nie wierzę w to. Dobra, jestem z powrotem. Czyli te małe się odradzają, dobrze wiedzieć. A ci z kolcami już mniej, dobra. Hmm. To jest pytanie, gdzie mam iść?
Ups and downs with the palace, and it's in the alley.
Czy przed siebie, czy o co chodzi?
No cage.
Okej, dobrze wiedzieć, że to się odwraca niestety.
I wish for the things they dreamed they could leave that dope for, but I'm a realist and I'm revealing the things that cut me. So fuck these feelings.
No, no.
It's time to cast again, blast.
Skurczysynek jak mi uciekł.
I'm continuing
Ja jestem z powrotem, sprawdziłem ścieżkę jeszcze raz dla wszelkiego wypadku i tutaj właśnie mam ten skrócik odblokowany wcześniej. Tylko warto tą lokację wcześniej odwiedzić, pozwiedzać sobie, poodblokowywać wszystko dokładnie, posprawdzać. Te małe gówniaki się tutaj niestety odradzają.
the wheel. Long road, but we never gonna stop for meals. We like a clock and spiel, cop life.
Ale dobra. No spokojnie.
I just might.
Udało się.
I taste it's like spice.
Dashem to załatwić. Tutaj teraz mamy problem, ale już jesteśmy na mecie praktycznie, nie?
Unlike
Muszę teraz wymierzyć skok. Takie coś. Kurde, prawie. Zostawiamy kwiatek. Ojeju, możemy pogadać w końcu. Ten się nam ukłonił. Duch. Okej. Się wracam do tamtej.
animals, animals, We reading that manual. Use the guide how to live this life.
No, w końcu się udało, naprawdę. To jest tak męczące zadanie.
Listen to that. Do whatever the fuck you want. Freestyle Friday twenty-six, Facebook dot com backslash E dub hip hop. And we do this, and I do that, and you with this, and I'm with that. Uh, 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 ow, ow. Twitter dot
Poproszę o nagrodę. Dziękuję.
slash E dub hip.
Moi drodzy, maski, naczynia mamy na sto procent w Hollow Knightie.
Constantly. My street cred right out the window.
Dziękuję serdecznie za oglądanie, ten odcinek tak mnie wymęczył.
D C, Philly.
Na szczęście dostałem światłowód, więc myślę, że jeszcze dzisiaj go dostaniecie.
I
Komentował Lucik, trzymajcie się, do następnego razu. Mam nadzieję, że tą ścieżką jakoś pomogłem zdobyć wam, wielu z was, ten delikatny, delicate flower, jeśli sami gracie.
Friday twenty-six. Doing well.
Komentował Lucik jeszcze raz, trzymajcie się, hej!